Dzień dobry, kochani, witam Was w piękną niedzielę. Jest ciepło, przyjemnie, wiosna jest w pełni i my dzisiaj z Maciejem
Hello.
wybieramy się do Krakowa. Jest godzina 10:04, wstaliśmy dzisiaj raniutko, ogarnęliśmy się, wypiliśmy kawkę, oczywiście zjedliśmy swoją ukochaną szakszukę i jedziemy do Krakowa. Zjemy coś dobrego, pospacerujemy, no i zaliczymy małe zakupy. Zabieramy Was z Wami, więc zróbcie sobie kawę i herbatę i miłego oglądania. Czego się śmiejesz?
<laughs> Śmieję się z ciebie, bo powiedziałeś, że zabieramy was z wami. <laughs>
Zabieramy Was z nami. Spędźcie z nami ten dzień. Czy teraz jest poprawnie? Czy teraz jest tak, jak trzeba?
Teraz jest poprawnie, się zaczerwieniłem, muszę sobie otworzyć okno, a najlepiej to klimę włączyć, ale to na razie jest ile?
To za chwilę. Jest 19 stopni.
19 stopni! Jedziemy!
A tutaj możecie sobie zobaczyć wadowicki ryneczek. Proszę bardzo. Jakby to kogoś interesowało. Let's go! Ach, jesteśmy na miejscu.
Idziemy pierwsze.
Może TK Maxx?
TK Maxx, czy idziemy na tą kawkę i tą...
A, tak, bo tu jest skakany.
No właśnie, kaweczka i ciasteczko.
Tak, idziemy na kawkę i na... A może lody pistacjowe, co?
Może.
O ja, ale smaki. Jeju, co to jest? Ja oszaleję.
A to połączę. A nie ma croissantów.
Ja oszaleję. To może takiego pączka i lody pistacjowe. O Jezu, ja nie wiem, co ja chcę. Oszaleję. To jest też pistacjowe tiramisu, ale ja już jadłam. Ale te pączki mnie kręcą, a ty?
Nie dzisiaj. Dzień dobry.
Co wziąłeś?
Co wziąłem? Na co patrzę? A nie co wziąłem.
Pokazać wam, na co patrzę? Nie na tą panią, na tę panię patrzę.
Kaweczka wiedzie i croissancik.
Croissanta z pistacjami, tak?
Croissant to jest normalnie tak sycylijsko.
No a jak?
No.
Chociaż lepszy klimat jest tam na tej, przy rynku.
To jest galeria, nie porównuj, kurczę, wiesz, z rynku do galerii.
No ale to jest galeria. No.
To się cieszę, że to w ogóle...
Ale ważne, że tu jest. Patrzcie na niego. Jaki piękny.
Patrzcie na niego.
Jaki piękny on.
Mówisz o mnie?
Jest też kaweczka.
Mówisz o mnie?
No tobie też. Nie jest dzisiejszy.
Się zastanawiał, ile jest kremu w croissancie.
To nie da się go ogarnąć.
To właśnie tyle. Sztos. Mam zamiar iść do TK Maxx. Nie wiem, czy to jest half price.
Nie wiem, chyba jest. Jest na górze.
No, to half price TK Maxx na pewno. Chciałabym odwiedzić Zarka, Stradivariusa. I chyba to tak najważniejsze. Co? A ty?
Ja mam inne priorytety. Ale to o nich później.
No jakie priorytety?
No sklepowe. Inne marki.
Inne marki?
Mhm.
Okej. Rozglądam się za piłeczką dla Frania, bo nie możemy znowu trafić na super piłkę. Ale tu też wszystko, no on to już miał, to jest twarde, to nie jest przyjemne, on nie chce tym grać i nie ma nic innego. Ale jest tych zabawek. Człowiek by nie rozpoznał, czy to jest dla psa, czy dla dziecka, co nie? Jest tak dużo ludzi, bo jest niedziela handlowa. Można się było tego spodziewać.
Super te gumki są. I jest jeszcze biała. One są takie dosyć spore i kosztują 22 zł. Ekstra. Fajny krój lnianych czarnych spodni. Są też beżowe. Ja szukam białych, ale te są bardzo fajne. I 115 zł. Fajne. Powaliło, że stałam z 20 minut tylko po to, żeby przymierzyć dosłownie trzy rzeczy. Tak. Ale całkiem fajne. To znaczy, fajny to jest ten top, ale spodnie tutaj wszystko super, ale są po prostu za krótkie. One tu nawet nie wyglądają. W ogóle w tej galerii jest tak słabe światło, wszystko wygląda źle, sino, więc no nie wiem, ale top jest bardzo fajny. Tu w pasie fajnie leżą.
A tam nie narzekaj na światło.
W pasie bardzo fajnie leżą te spodnie. Są bardzo mięciutkie, ale no niestety za krótkie. A nie powaliło mnie do końca, żeby stać tutaj jeszcze raz. Jest teraz jeszcze większa kolejka. Więc no niestety spodnie nie. Ale i tak wybieram się, słuchajcie, do Primarka z moją przyjaciółką po majówce na spokojnie w tygodniu, gdzie będzie tutaj dużo mniej osób, więc wtedy będzie czas pomierzyć na spokojnie. A ty co?
No czekam na kolejkę.
<laughs> Ja jeszcze spodenki.
Do przymierzalni, którą już zająłem.
<laughs> Shorty spoko, ale tu mogłyby być ciut mniejsze. Wzięłam L-kę, w nogach spoko. 39 zł, myślę, że fajna cena, ale chyba, nie wiem, co myślisz, mężu?
Nie no, mi się podoba, fajne są.
Prześwitują?
Duży przeskok. Dobra jest.
Ładny ten t-shirt, pokaż te plecy.
Mhm.
Tu masz Van Gogha. Bardzo fajna.
Fajne to wybrałem, nie?
Sama bym chodziła. Będziesz pożyczać?
Jakiego Van Gogha? To nie jest Van...
Van Gogh! Van Gogh, Vincent Van Gogh.
Jak Van Gogh?
Jego słynne słoneczniki.
A jest, faktycznie, no.
Co ty, nie znasz?
Nie przeczytałem tego.
Ale tu mało miejsca. Muszę cię na szeroki kąt.
Wiem, że był wazon z tymi, z kwiatami. Ja lubię takie akcenty kwiatowe. To takie naturalne ogólnie lubię na ubraniach.
Bardzo fajne.
Jak już coś, bo ogólnie nie lubię napisów, ani żadnych grafik, ale jak są grafiki naturalne, to faktycznie Van Gogh.
No.
To będzie drogi t-shirt, to ja go od razu, wiesz, sprzedaję za X cenę.
Tak, w ramkę sobie.
Nie, za miesiąc będzie dużo droższy.
Nice, ale mają bardzo fajną w ogóle, fajny materiał. Mogę cię tak obmacać troszkę? No to jest chyba naturalne coś.
To jest bawełna.
Bawełna, bardzo fajna. Bardzo fajnie wyglądają. No są lekko dużawe, ale no ciekawe jak te M-ki drugie. Ale fajne.
Nie, dobre są właśnie, takie chciałem. Tu są w pasie, ale to sznurkiem spiąłem.
No.
Takie ja takich chodzę szerokich.
Spoko.
Fajnie leżą, tu leżą, tak? A jak z boku staniesz? Nie no, mega.
To też fajne, ale te M-ki lepsze, wiesz? Te L-ki trochę duże, a te M-ka idealnie leży.
No, ale z tamtych nie ma.
No ale te też są spoko. Nie?
Też, no bo to są po prostu luźniejsze będą.
Bardzo fajne. Myślicie w ogóle o tych spodniach piżamowych? Ale piękny koc. Sztos. Kosztuje 165 zł. No poliester, ale no bardzo fajne. Ach, H&M Home wygląda już jak w Anglii. Czyli wszystkie te teraz H&M po... O Jezu, jakie to piękne. Po remoncie już mają zupełnie inny design. Ale przebija. I to jest piękna nowa paleta Start. Cudna. Czy wy to widzicie? A ten odcień?
To tu widać.
Patrz. No piękna. Taka frywolna.
Mhm.
Nice. Ładna.
Co tam nabrałaś?
Same fajne rzeczy. Muszę przymierzyć ten komplet, bo on nie da mi spokoju. Nie wiem, czy sobie wziąłam dobry rozmiar koszuli, ale zobaczymy.
Jest intrygująco, ale trochę się czuję, jakbym zaspała i musiała wyjść z domu i tak wiecie, zakładasz buty, torebkę i wychodzisz.
I udaję, że wyszedłem z bloku do Żabki po bułki.
Co? Ale nie, bo koszulę wzięłam sobie za małą, bo to SK mogłaby być większa, ale znaczy fajnie wygląda.
To piżama. To jest piżama.
Fajnie wygląda, podoba mi się.
Cięcie.
Tutaj tak trochę chyba dziwnie odstają, ale tu się w nich czuję dobrze. A może po prostu je wystarczy rozprasować, bo one są tutaj takie zagięte. Fajnie, że są dłuższe i fajnie, że tą nogawkę mają taką szerszą. Ale tu się nie układają ładnie chyba, nie?
Nie wiem, jeszcze jeden rozmiar mniejszy chyba spróbował, bo coś takie z tyłu trochę wiszą.
No ale to MK. A tu się nie zapnę w pasku mniejszym. Bo tu mam już tak...
To nie jemy obiadu.
Ale nie, tutaj wiesz, przy nogawkach fajnie wyglądają.
<laughs> Nie, no ogólnie ładne, ale tak jakoś mi tak.
No tu się coś zamyka. Nie? Szukam idealnych... Tu jestem. Szukam idealnych mianek spodni i nie mogę nic znaleźć, słuchajcie. Te są, wydaje mi się, lekko za krótkie.
A ty masz te eski?
Za to tu ładnie. Wiesz, że nawet nie wiem?
No to jaki masz tutaj na wieszaku?
No co tu jest?
No M-ki wziąłeś, mówiłem ci eski przymierz, bo M-ki to już...
Ale to SK będzie jeszcze mniejsza, no krótsze.
Nie, no to właśnie tu się będzie lepiej układała. U góry.
No nie, bo tu, no nie. Ale one są generalnie krótsze, jak przymierzę, za krótkie, jak przymierzę SK, będą jeszcze krótsze.
Te też nie.
To odpada, nie?
Niestety nie. Nie ten krój. To co to za syrenka?
Gwiazda. No tak pomyślałam, co?
<laughs> Dobra, nic, nic.
Pomyślałam o weselu, na które się wybieramy końcem lipca.
Nie ma to jak samemu sobie dosłodzić.
Słuchaj, trzeba być pewnym siebie. A co? Ale ona jest mała. <laughs> Jestem na wdechu i w dodatku strasznie prześwituje.
Mhm.
Nie wygląda dobrze. Tu wygląda ładnie, ale tu się powinno coś więcej.
No ale materiał. Jest ogólnie 3 razy na nie.
Tu się powinno coś więcej wydarzyć.
4, bo tu już czwarty przymierzenie.
Co nie? Więc patrz, to będzie krótkie. Krótkie będzie. Nie.
Pokaż jeszcze raz.
No patrz, patrz tu krok. No krótkie.
No bo to są Chyba znalazłaś.
Nie, nie, bo to chyba jest poliester, wiesz?
Nie? Tak?
Super, ale nie chcę na lato poliester. No, 100% poliester.
Co?
Kiedyś podobałoby mi się to. I pewnie bym to kupiła kiedyś.
Kiedyś tak.
Kiedyś tak. Ale już się trochę leczę. Ale fajny materiał. Podobał.
Leczysz się?
Leczę się troszeczkę tak.
Nic o tym nie wiem.
<laughs>
Dzień dobry, przepraszam, czy jest tutaj może Lena?
Szukamy Leny.
Szukamy Leny.
Szukamy nóg.
Leny.
A może muślin?
Lnu, o.
O, fajna.
To fajne.
Muślinowa, fajna.
Kapelusz i do Gdańska.
No, podoba mi się. O, ten pomysł bardzo mi się podoba.
No.
To co? Pietka już będzie, to jeszcze Gdańsk. Ale fajne, naprawdę fajne.
To jedziemy. A tam jest jeszcze z drugiej strony. Patrz.
Co podoba mi się tu najbardziej?
Co?
Ta strelicja.
Mhm.
Są te spodenki.
Robi tutaj robotę. Ewi.
Właśnie te spodenki wczoraj, nie, przedwczoraj zamówiłam, jutro do mnie przyjdą. I zamówiłam Elki, a tu są M-ki. Jestem ciekawa w ogóle, czy zamówiłam dobry rozmiar. Przymierzę tą M-kę z ciekawości, bo jeżeli będą dobre, to wezmę M-kę, a L-kę zwrócę.
No to...
Czyli mierzę M-ki i M-ki są chyba ok, chociaż mogłyby być jeszcze ciut luźniejsze, ale tu są ok. Wydaje mi się, że ta L-ka będzie za duża.
To będzie za duże, no.
Mierzę tą L-kę i zobaczymy. L-ka jest tutaj lepsza, ale patrzcie, co tu się dzieje. Tu się robi za dużo tego materiału. I spodenki są ekstra, ale ta L-ka... Czyli to, co zamówiłam, pójdzie do odesłania.
No wow.
Co myślisz?
No to fajne. Na randkę.
Buty są za małe, ale bardzo wygodne.
No ale to buty, tak?
Ale sukienka jest całkiem
Nie, no to buty do przymierzenia były, nie? Mhm. Obróć się tu przodem, bo...
sympatyczna. Jesteśmy już po zakupach, ruszamy z Bonarki, jest 14:50, więc troszeczkę nam zeszło. I jedziemy teraz na jakieś jedzonko, pospacerować jeszcze po Krakowie. Powiem Wam, że ja się zmęczyłam tym łażeniem i doskonale wiedziałam, że dzisiaj będzie tłumno, bo w końcu jest niedziela handlowa, ale jednak no mimo wszystko jest to męczące i ja chyba już nie będę wybierać się w takie dni na zakupy. Ja lubię zakupy w tygodniu albo przerzuciłam się totalnie na zakupy internetowe i to jest po prostu złoto, ale właśnie przebijanie się przez to stanie w kolejkach, słuchajcie, do przymierzalni, potem do kasy, to jest takie najbardziej uciążliwe, bo ja generalnie lubię sobie dotknąć coś, lubię sobie przymierzyć, ale nie chce mi się stać w tych kolejkach. No ale niestety, takie są uroki weekendów, niedzieli handlowej. Ale i tak jestem wdzięczna, że pojechaliśmy, kupiliśmy sobie coś fajnego. Jedziemy teraz zjeść jakieś pyszne jedzonko
A teraz jesteśmy gdzie? Na...
na rondzie.
Nie, inaczej to mówiłeś zawsze.
Na rondzie.
Jak mówiłeś na ronder.
Na ronderze.
<laughs> A ronder to my nazywaliśmy co?
<laughs>
Jeszcze jak niektórzy nazywali ronder u nas w byłej pracy?
Ronderu. Rander. Mebel. Taki mebel.
Rounder, a niektórzy mówili ronder.
Taki mebel.
<laughs> Taki okrągły stojak.
Jedziemy. Ale sztufura jedzie.
Tylko nie mruczy.
Kiedyś bym powiedziała, że to jest Lamborghini. A to przecież jest Lamborghini.
Ale jest Batmobile, nie?
Tak. Ale faktycznie nie ryczy. Może jest na prąd.
Nie. Dobra, teraz trzeba rozkminić.
Mamy niemały problem. Maciej chce iść do włoskiej, a ja chcę iść do hinduskiej, więc gramy w papier, nożyce.
Kamień, nożyce.
No właśnie.
Dobra.
3, 4.
3, 4.
3, 4.
3, 4.
3, 4.
3, 4.
<laughs> A, hinduska! Lecimy! Jesteś zawiedziony, że przegrałeś?
Nie, ja zjem wszystko.
<laughs> W zeszłym roku byliśmy we włoskiej na moją rodzinę, to teraz czas na hinduską.
<laughs>
Ciekawe, czy będziemy długo czekać na stolik.
Tak jest.
Co?
Aha, fajnie, jeszcze bym kręcił.
Chicken soup. Mężu zamówił.
Dużo kolendry tu jest.
A ty nie przepadasz.
Ale nie jest tak za mocno.
Smacznego. Zadowolony? Pojedzony?
No, jest tak pojedzone bardzo.
Bo ja też.
To jeszcze coś za mną chodzi, ale nie wiem co.
Bardzo. No ja chyba wiem co.
Znaczy ja też wiem co, ale to nie o to chodzi.
<laughs> Zapiekanka.
Jeszcze coś innego. Kulinarnego.
Zapiekanka ze skawiny.
Nie, zapiekanki to nie. Tam są duże kolejki.
No to nie wiem. To nie wiem.
Może rodzicom weźmiemy po drodze.
Idziemy jeszcze pospacerować chwileczkę.
Loda, o!
O.
To chodzi za mną.
I wracamy do Francesco. Nie.
Co?
A mam cię zakręcić?
Kręcisz mnie? No a wiesz co, żona?
Co?
Ładnie wyglądasz dzisiaj.
A, dziękuję ci bardzo.
No. To jest to, czego ci dzisiaj nie powiedziałem jeszcze, co?
Ty też niczego sobie.
Czekałaś. Ja niczego sobie?
No też niczego sobie.
Oj.
<laughs> To jeszcze deserek.
<laughs>
<laughs> Wychodzi na to, kochani, że nie przestawiłam sobie zegarka na nowy czas już dawno, dawno temu, bo jest 17:40, a nie 16:40.
Jeszcze zimujesz.
Tak, ale... No, wydreptaliśmy 9000 kroków. Może być. Jeszcze kaweczka wieczorna.
Z takim widoczkiem.
Dokładnie. Już wam pokażę z jakim.
Franuś.
Jak to mówią, wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. Wróciliśmy z tego zatłoczonego Krakowa.
Gdzie ty to cały jesteś ubrany? Co ty to?
Chłopaki grają w piłkę, a Franek oczywiście włazi w krzaki. Jest cały w igłach i w liściach.
Ej.
Ale i tak będzie dzisiaj czesane, więc daj mu pogonić. Ja zrobiłam jeszcze kaweczkę, oczywiście bezkofeinową.
Ta też moja jest bezkofeinowa?
Nie, twoja jest kofeinowa, bo ty zaśniesz mimo tego, a ja nie. I jeszcze właśnie chillujemy sobie przed domem, bo jest przyjemnie. No i Franio się za nami stęsknił i gra w piłeczkę. Zadowolony.
Nie rzucaj tam.
Ale mimo tego, że właśnie dzisiaj było dużo ludzi, to ja i tak się cieszę, że pojechaliśmy, bo było bardzo, bardzo miło. Prawda, mężu?
Bardzo miło. Zakupy udane.
Zakupy udane, jedzonko pyszne. Nie widać tego. O. <laughs> Spacer fajny, lody smaczne. To był miły dzień. Ten nigdy nie ma dość. Może już dość, Francesco?
Nie, bo to jest Lewangolski.
Może dość?
Popatrz, jak teraz pójdę zaraz. Przyspieszenie jak Usain Bolt.
No, jak ci odda?
Popatrzcie. 3, 4. Ach, super, ale złapałeś.
No i to są całe moje zakupy. Nie ma tego wiele, ale bardzo jestem zadowolona z tego, że kupiłam klapki dzisiaj. To jest taka guma, która się dostosowuje. Franusia, nie, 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 nie. Nie chodź po moich nowych rzeczach. Proszę tutaj ładnie, grzecznie siedzieć. Więc klapeczki są. Nie wolno. Franuś. I wróciła ze mną też ta sexy mała czarna, co prawda z poliestru, ale jakaś imprezka czy coś, to myślę, że się nada. Bardzo fajnie leży ta sukienka i stwierdziłam, że nie mam nic takiego w swojej szafie, bo ja zawsze mam jakieś tam kolory, takie bardziej Obszerne kroje i takiej czarnej sukienki nie mam, więc wróciła ze mną. Klapeczki i właśnie taka fajna torebeczka, do której wejdzie telefon, jakiś mały portfelik na spacer, więc super. No i właśnie ten topik z Primarka i on, słuchajcie, kosztował, ile on kosztował? Zaraz Wam powiem. 47 zł. Był też czarny i też był fajny w sumie. No ale ja stwierdziłam, że ten jasny będzie ok, więc to są wszystkie moje zakupy. A tutaj są mojego męża.
No.
Powiem Wam, że ja sama się sobie dziwię. Czy Ty widzisz, mężu, tutaj jakiś kolor?
Mhm. No, widzę. Czarny i kremowy.
To jest po prostu do mnie niepodobne.
<laughs>
Patrzcie, jakie to jest fajne.
To jest mój manifest.
Fajne, nie?
Byś w końcu zaczęła coś innego.
Neutral bardziej. Kolor i tak zostanie. Ej, ale torebka jest fajna, nie?
Torebeczka jest fajna.
Nice. Będzie na spacer.
A ona jest przeznaczona na spacerki z Franiem.
Tak, tu będą woreczki na kupy.
I nie tylko, bo ona jest taka boho.
No właśnie fajna, nie? Będzie fajnie wyglądała.
Mhm. Zwłaszcza do tej bluzy.
Chowam. Jestem już w łazience, biorę się za demakijaż, biorę prysznic i idziemy obejrzeć jeszcze jakiś wspólnie film. Maciej właśnie coś szuka. I dajcie mi znać, czy chcielibyście, żebym nagrała taki przegląd, plus na przykład stylizację z samego Primarka, bo wiem, że tego Primarka nie ma wiele, nie ma tych sklepów dużo w Polsce i może jesteście ciekawi w ogóle, co tam jest w tym sklepie, jakie są ceny, jakie można tam stworzyć stylizacje. Dajcie znać, jestem bardzo ciekawa, bo powiem Wam, że mi podobało się bardzo dużo rzeczy tam w tym Primarku. Oczywiście trzeba patrzeć na składy, trzeba patrzeć na tą jakość, ale mi nieraz w Primarku udało się kupić bardzo fajne elementy, które są ze mną już lata. Więc naprawdę warto się czasem rozejrzeć. Za niektóre rzeczy też oczywiście nie warto przepłacać. Więc no jestem bardzo ciekawa, co Wy myślicie na temat Primarka. Czy odwiedzacie, czy lubicie, czy unikacie? Powiem Wam jeszcze, że bardzo się cieszę, że zaczęłam sprzedawać te rzeczy na Vinted, bo odzyskałam już troszkę pieniędzy i właśnie dzięki temu ostatnio zrobiłam jakieś większe zakupy ubraniowe, ale już mocno przemyślane. I właśnie i stąd dzisiejsze zakupy i właśnie te, które poczyniłam ostatnio i muszę właśnie je Wam pokazać. Więc odzyskałam hajs na Vinted ze starych rzeczy i kupiłam sobie nowe. I teraz będę właśnie tak robić. Jeżeli będę chciała sobie też coś kupić, to za każdym razem będę przeglądać swoją szafę i wrzucać rzeczy na Vinted.
Żeby była to rotacja, żeby się tych ubrań naprawdę nie zbierało i faktycznie w czym nie chodzę w danym sezonie, to albo się go po sezonie pozbyć tych rzeczy, albo pozbyć się ich na początku kolejnego sezonu. Będę starała się tego pilnować, bo naprawdę ostatnio przeraziłam się ilością tych rzeczy, którą miałam w szafie. Była to też kumulacja właśnie tego, że tam były i zimowe, i letnie rzeczy i zrobił się tam mały miszmasz, ale mimo wszystko no tych rzeczy trochę było, więc będę tego na pewno na maksa już teraz pilnować. Jeżeli podobał Ci się ten film, to zostaw kciuka w górę i koniecznie zasubskrybuj mój kanał, żeby nie ominął Cię żaden kolejny. I widzimy się w kolejnym vlogu. Pa, pa!